Cześć, witam Was na naszym pierwszym podcaście. Jesteśmy tutaj w świecie Dawida w firmie Clean My World. Jest to bardzo ciekawa osoba, którą poznaliśmy jakiś czas temu i chcielibyśmy Wam ją przedstawić i chcielibyśmy też jakby wspierać, ponieważ Dawid tutaj rozpoczął przygodę sobie z, jest jako dystrybutorem firmy chemicznej i chcielibyśmy posłuchać, w jaki sposób to się stało, jak tą przygodę przeżył i co ma nam do zaoferowania.
Tak, mam na imię Dawid. Prowadzę hurtownię od siedmiu miesięcy i jakoś idzie do przodu. Dzięki też tej znajomości z jedną z firmą, którą nękałem cały czas o zaproszenie i dostarczenie ich produktów. To jakoś, jakoś dobiliśmy do wspólnego brzegu i dlatego tutaj się widzimy. Chciałem Wam też zaprezentować dzisiaj takie top produkty i razem porozmawiać o e, różnych chemiach, e, jak też są problemy e, na obiektach, jak też my rozwiązujemy te, e, te problemy, które wynikają z, z tego, że no niektórzy no, źle używają tej chemii, ale to wszystko opowiemy.
Tak jest, także zaczynamy. No i co? Może zaczniemy sobie od tego, skąd wziąć się ten pomysł na, na taką branżę, no bo wiesz, tego jest dużo, jest dużo tych firm dookoła, tych dystrybutorów. To jest też tak, że to jest taka nisza, którą trzeba wycelować i to jest tak jak z nami. Dużo firm było sprzątających i też my musieliśmy znaleźć na siebie sposób i w jaki sposób się tutaj wbić i wystartować. Ciekawi jesteśmy, ponieważ jeżeli ma być szczery, bardzo mnie zaciekawiła twoja osoba, twoje podejście, bo masz bardzo podobne spojrzenie na biznes i do klientów, podejście do klientów, więc słucham, skąd ten pomysł i jak to się zaczęło?
Tak, ja jako ogólnie młody człowiek e, wszedłem w ten rynek, też zaczynałem od e, firmy sprzątającej. E, jakby dopchał do mnie e, przez to jakby e, wepchnął mnie w ten rynek też mój ojciec, który prowadzi firmę sprzątającą. E, od niego powiedziałem, że pewnego czasu, że skończę osiemnaście lat i założę swój biznes. Od tego się zaczęło, ale po pewnym czasie jakby byłem w tej branży, e, powiedziałem, że no trochę jest na tym rynku no, przesyt, ale też nie przesyt, ale e, też problemów dookoła tej firmy e, związanych z tym, że no, trzeba odbierać telefony, dzwoni, jeździć, e, wynikające też z przyczyn e, pracowników, że trzeba dawać zastępstwa, pojechać za nich, napisze ci na przykład pracownik, że o szóstej rano, że nie będzie go na ósmą, że no a jest dwieście kilometrów dalej.
Przesyt.
No to trzeba sobie z tym radzić, ale i z tego też wyszły, wyszedł pomysł na hurtownię, że no jakby hurtownia jakby w Polsce w ogóle, hurtownie, też jak jeżdżę za Poznań, oni się głównie skupiają na jakimś tam odczynniku, przetargi, wiadomo, to największe, e, największe rzeczy, ale to wygląda jak, za przeproszeniem jeszcze P R L, tak jak tutaj jest na razie.
Okej.
Taki, e, taki no jeszcze nie, nie wygląda to za dobrze. Niektóre firmy z tego już wychodzą, że wygląda to bardzo dobrze, ten sklep wygląda, że dla klienta też prywatnego, bo wiadomo, że no, e, najważniejsi są klienci biznesowi, żeby to dotrzeć, żeby tego towaru szło więcej, ale ci prywatni napędzają opinię, e, która idzie, idzie w świat.
Mhm. Mhm.
I tak samo jak wy pewnie, jak no też puszczacie, ludzie z branży to oglądają, ale też oglądają to ludzie prywatni, gdzie to pchają dalej ten wózek, bo no nie ma tylu ludzi w branży, żeby to jakby wypchać, wypchać dalej.
Mhm. Dokładnie.
I stąd to się wszystko wzięło. I co mogę więcej dodać, no mamy ciekawe pomysły na wprowadzenie dalej, bo to jakby no, finanse nie pozwalają na wszystko od razu, ale cały czas się jakby powiększamy, mamy coraz więcej chemii, jesteśmy teraz autoryzowanym trzecim, mamy trzy jakby autoryzacje na sprzedaż środków bezpośrednio od producenta i są to EcoShine, Tenzi i Enzym.
Oczywiście. Mhm.
I jeszcze mamy inne oczywiście produkty, które, których nie widać.
Mhm.
E, więc no, to się rozwija i na pewno rozwijać się będzie w kierunku takim, że chcemy mieć bardzo ładny punkt w Poznaniu.
Mhm.
I też mamy na to bardzo dobry pomysł, żeby no, w Polsce może są kilka takich punktów, które byśmy chcieli zrobić tak, żebyśmy robili też szkolenia na miejscu. Czyli e, zrobić pokój szkoleń, zrobić e, całą, e, cały jakby pokój, gdzie jak przyjdzie klient z zewnątrz, nawet prywatny, żeby no powie, że no, chciał zobaczyć jak ten środek i nie musi go kupować od razu, tylko przejdzie do pokoju, e, od razu mu pokażemy. Ten pokój będzie trochę większy, żeby były wszystkie rodzaje, rodzaje podłóg, e, ścianki, płytki, też żeby wszystko jakby było e, dookoła tego, żeby zobaczyć, czy też e, różne rodzaje kamień, żeby był też na prysznicy, żeby go zajechać, żeby prysznic cały zajechać, żeby przynieść tutaj, przetestować, Żeby to wszystko jakby było w jednym miejscu, żeby to robiło jakąś furorę w tym, żeby no klient no nie brał w ciemno, tylko jednak zobaczył.
Tak. Dokładnie. Mhm.
Bo to jakby w internecie też można, tak jak my teraz rozmawiamy, też można dużo mówić, dużo bajek kłaść, a no to, co jest w rzeczywistości, może być inne.
Tak, dokładnie. I właśnie najbardziej to, co mnie zaciekawiło, to twoje nowe spojrzenie na biznes, bo zauważ, że ta nasza generacja młodszych ludzi, my już idziemy w innym kierunku. Tak samo my poszliśmy tutaj w markę własną, w sprzątaniu, to też jest taka troszeczkę innowacja, trochę coś innego. Ktoś nam powiedział, że my pokazujemy ładną stronę firmy sprzątającej, gdzieś coś w tym jest, nie?
Mhm.
Podoba mi się twój pomysł, to, że ty jesteś otwarty na to. No tak jak mówię, jesteśmy tutaj jakby w twoich początkach, słuchajcie, wszystkie topowe marki, Bill Gates czy cokolwiek, oni gdzieś tam w garażach zaczynali swoje tematy.
Tak.
Coca-Cola w pierwszym roku sprzedała dwadzieścia pięć butelek, nie? Czyli też gdzieś nabijali sobie, wylewali. Wszędzie każdy ktoś od czegoś zaczyna. No i też cieszy mnie to, że jestem, mogę jakby być na początku twojej tutaj działalności. Yy, czyli co, fajnie, ciekawie, bardzo odważny jesteś, bo poszedłeś w taki temat, gdzie naprawdę jest dużo tutaj takich firm. Może przejdźmy sobie tutaj do, do środków, <clears throat> do tego, co mamy za sobą, do tego, co możesz nam zaoferować, bo to, czego dążę.
Mhm.
Człowiek, który prowadzi taki biznes, musi mieć duże pojęcie o tym, o czym mówi i co poleca, więc może opowiesz nam też częściowo, co tu masz do zaoferowania, bo widzimy, że jest tego tutaj dosyć sporo.
Tak.
Może opowiesz tutaj poszczególnie o tych markach, których tutaj masz i co tu masz dostępne na dzień dzisiejszy.
Mhm. Na dzień dzisiejszy mam dostępne jakby trzy marki profesjonalnych produktów: Enzym, Tenzi i EcoShine za mną. I najlepsze jest to w tym, że no one nie są takie same, że jednak jest wybór w nich i naprawdę jak daję do klientów, to widać różnicę. E, na przykład Enzym bardzo jakby klienci chwalą za to, że są zapachowymi środkami i też do niektórych fragmentów są bardzo mocnymi, ale bardzo zapachowymi, że też nie drażnią, że na przykład dostałem, dostałem bardzo pochlebiającą wiadomość, że od jednej z pań, że na przykład do sanitariów ma bardzo problem skórny, jedna pani, i użyła płynu do sanitariów i nic jej się nie stało, że to nie gryzie, że jest to do pielęgnacji bieżącej i to nie gryzie w skórę z Enzymu i naprawdę bardzo polecam. Z Tenziego to jest dopiero nasza nowa współpraca, też trochę o nią walczyliśmy i teraz naprawdę mogę polecić kilka rzeczy. Przetestowałem, na przykład płyn do biurek, który można też użyć, jest specjalnie z perfumem, który jest chyba w trzech wariantach perfumów.
I można użyć zarówno do biurek i do podłóg. Są dwa osobne, żeby pachniało tak samo w biurze na przykład, albo w domu. I oczywiście jest jeszcze z nami EcoShine. EcoShine jest też bardzo, idzie za tym cena i jakość, że firmy sprzątające też to wybierają z powodu, że to nie jest wcale wygórowana cena jak innych produktów, a idzie za tym jakość i bardzo fajnie mają o to, o tym opinię.
Czyli tak patrząc na to, prowadząc taki biznes, musisz mieć taki asortyment, żeby zadowolić każdego klienta, bo tak naprawdę ten klient jest różny. Jest ten klient taki, który chce ładny zapach, drugi chce, żeby to zeżarło, wyżarło, wymyło, nieważne jak to ten, a trzeci chce, przypuśćmy, bardzo tanio lecieć i jakby ty musisz się podporządkować pod tego każdego klienta, żeby ten klient był, bo jeżeli ty się skupisz na tej takiej docelowej grupie pojedynczych ludzi, no to ty się zamkniesz i nie rozwiniesz się tak bardzo, nie? Czyli bardzo fajne jest to, że ty też wychodzisz naprzeciwko mniejszym firmom, bo my jesteśmy taką troszeczkę mniejszą firmą, aczkolwiek gdzieś tam staramy się, docelowo chcemy być wielką firmą, ale na ten moment jesteśmy taką firmą, którą bardzo doceniamy też twój wkład osobisty, że ty też starasz się, interesujesz się nami, to też bardzo jest fajne, czyli idziesz w dobrym kierunku. Ja uważam, że tutaj yy, yy, patrząc na ciebie, no to wybrałeś sobie taki fajny profil działania. Co jeszcze możemy powiedzieć? Kolejnym pytaniem jest na przykład z naszej strony, załóżmy, że my jako klienci jesteśmy tutaj, bo każdy klient indywidualny, patrząc na nas, my jesteśmy klientem, który z reguły doczyszcza, robi po budowie i obsługuje biura na przykład, nie?
Mhm.
Też szkoły, czyli co ty nam polecisz jako naszej firmie? Zacznijmy sobie od doczyszczania posadzek, bo to jest też bardzo taki...
Na przykład, na przykład e, doczyszczanie posadzek, co na przykład dawałem wcześniej na testy, e, jak już się dodzwoniłem, e, to na przykład enzym do fug. E, to jest, ma, nie powiem uniwersalne zastosowanie, bo ktoś mi użyje to do biurek, to jest mocny środek, e, który jakby powoduje, e, on może działać bezpośrednio na fugę, ale nie na płytki, bo na, na płytki to jest koncentrat, jakby właśnie enzym cztery trzy pięć na przykład, to jest skoncentrowany płyn do fug i on naprawdę z, można z niego zrobić koncentrat, jakby on jest w koncentracie i na przykład wlać sto mililitrów gdzieś wystarczy na dziesięć litrów wody do szorowarki na przykład, wyszorować nim pobudowlaną podłogę, czyli na przykład gres i naprawdę to wszystko zejdzie.
Mhm. Mhm.
I oczywiście to wciągnąć, wciągnąć odkurzaczem, umyć podłogę i naprawdę to jest jakby top produkt też od Enzymu i na pewno zapach teraz go nie mam, bo już go wszyscy wykupili. Zapach od Enzymu, zapach zimy to jest naprawdę e, cudo, że wszyscy go wykupują ilościami.
Okej.
A tak to więcej, Więcej od na przykład Tenzi, no to Tenzi na pewno płyn do biurek, który pachnie genialnie i jestem nim zachwycony. To jakby do codziennej pielęgnacji to na pewno bym wybrał to, ale tak naprawdę jeszcze jest, jak szybko mówiąc, gastronomii, czyli na przykład stoliki przed tym, gdzie się je, na przykład D S jeden G T to jest od razu spryskiwacz i to jest płyn myjąco-dezynfekujący, czyli od razu możemy umyć powierzchnię i ją zdezynfekować i to jest jakby często spotykane przez, spotykane w ogóle w restauracjach taki płyn, że na pewno to jest bardzo fajny produkt. A wracając jeszcze do enzymu, to ostatnią nowością enzymu jest płyn do odkamieniania. Mamy go tutaj na półce i naprawdę panie w domach szaleją za nim, bo naprawdę jak się wciągnie, wciągnie w ten kamień, zostawi się, tylko trzeba uważać na armaturę, że lepiej na czarnej na przykład nie korzystać armaturze, tylko właśnie na y, takiej polerce, coś takiego podobnego, tak jak na przykład na szybach e, od łazienkowych, że tam gdzie naprawdę jest mega kamień, to popsikać, poczekać pięć do dziesięciu minut, z szmatką zetrzeć i już nie ma naprawdę kamienia i to jest naprawdę genialny produkt.
Mhm. Mhm. Okej, czyli widzę, zauważcie też jedną rzecz, że trzeba mieć potężną wiedzę. Dawid jest otwarty też na klienta takiego, można powiedzieć, z ulicy, czyli prywatnego, który sobie przychodzi do domu i on sobie chce, przychodzi sobie z domu, on sobie chce doczyścić troszeczkę lepszą chemią. Czyli też jakby kolejna taka kwestia, taki plus, że jesteś otwarty też właśnie na takich ludzi, co też jest fajne, bo często ludzie mają taki problem, że gdzieś tam chcą wejść, ale oni w sumie nie wiedzą, bo tam to jest jakaś profesjonalna chemia, czy on to wziąć, czy nie, także też często omijają te miejsca, a tutaj zobaczcie, że Dawid, jesteś też otwarty na tych ludzi, to jest też fajne.
Mhm.
No, z tego, co my tutaj, my tu sobie mm, korzystamy z tych środków, te środki są naprawdę, potwierdzam, bardzo dobre i twoja wiedza też jest właśnie, widzimy, że wysoka. <clears throat> Z tego, co wspominałeś, będziesz tutaj w Tenzi się szkolił.
Mhm.
Myślę, że się rozwijasz, więc to wszystko będzie sobie szło w dobrą stronę. Tak, i teraz kwestia jest taka, że tutaj właśnie po tym naszym jakby już którymś spotkaniu, bo już nie widzimy się pierwszy raz, my tutaj zapraszamy Ciebie do takiej współpracy przy tym doczyszczaniu, Ciebie jako eksperta, gdzieś tam będziemy sobie razem te środki testowali, bo to też dla Ciebie będzie taka troszeczkę współpraca i dla nas, bo to zawsze czegoś nowego się człowiek dowie, nauczy, nikt nie wie wszystkiego, więc my się bardzo cieszymy. I tutaj takie mam pytanie do Ciebie, opowiedz nam, jak to wygląda w tej kwestii pozyskiwania klientów, jak Ty to robisz i jak, jak to, to właśnie Ci się udaje w praktyce.
Mhm.
Ogólnie pozyskiwanie klienta, to jak pewnie u was w branży, jest bardzo ciężkie. <laughs> To, to trzeba przyznać, ale no i też można powiedzieć, że no dzwonienie, jakby dzwonienie przez telefon to już jest raczej umierające przez oszustwa i wszystkie takie rodzaje, że ludzie już się od razu rozłączają, jak tylko słyszą oferta.
Mhm.
I tak samo maile. Maile no zazwyczaj idą do spamu i też nic z tego. Dlatego no, jak już dzwonić, to od razu się umawiać, że umawiać, że w żywe oczy się spotkać, porozmawiać, tak jak z wami miałem, że no, kontakt telefoniczny jest, ale no, jednak trzeba się spotkać, umówić, porozmawiać szczególnie. I też jakby do siebie biorę klientów, wiadomo, że no wchodzimy w różne oferty, sami do nas ludzie też dzwonią, bo już coraz więcej jakby tego zainteresowania jest. Ale no jednak jak już też możemy zaproponować takiemu nowemu klientowi, tak jak jeździmy do niego, że jak ma jakiś problem, nawet nie weźmie u nas środków, ale nawet jak ma jakiś problem, zadzwoni, e, przyjedziemy, pomożemy. I nawet nie oczekujemy nic za to, ale wtedy też mamy dobrą opinię i wtedy on też się przekona, że przyjedzie, przyjedzie do nas, kupi te środki, bo no, jak my mu pokażemy, jak działają, no to już też będzie wiedział na ten temat więcej i też będzie miał do nas dobre zdanie i taki klient musi wrócić. A szczególnie i na razie tak działamy, bo też mega internetowo się ogłaszamy teraz, coraz więcej wchodzimy w ten jakby branżę, dlatego też się spotkaliśmy, jakoś próbujemy rozmawiać i myślimy, że nadal my będziemy na pewno współpracować, a z innymi to, to ich też do siebie zapraszam, bo jak jest taka okazja.
Tak. Tak, tak. Mhm, bo właśnie bardzo mi się podoba y, twój sposób myślenia, podejście, ono jest bardzo zbliżone do naszego. Ciekawą rzecz powiedziałeś, że nie zawsze musi to owocować klientem, ale to coś jest właśnie, tak mówisz, doświadczenie, ty budujesz jakąś bazę, bo ten początek budowania biznesu to jest też budowanie kontaktów, ludzi, znajomości. Czasem jest tak, że nie zawsze się wyjdzie za pierwszym, wychodzi za trzecim, gdzieś te drogi się krzyżują, także to też jest bardzo ciekawe i dlatego też gdzieś tam, jeżeli mam być szczery, nie wszyscy mi pasują biznesowo, nie wszyscy mi pasują mentalnie, a tu w tym momencie, kiedy już my już rozmawialiśmy jakiś czas temu, bardzo przypasowałeś mi mentalnie, bo twoja ta mentalność, to podejście jest takie, że <clears throat> ja wierzę w to, że ty pójdziesz wyżej, pójdziesz swoją drogą. O, powiem tak, bo to też jest fajne, że ty idziesz swoją drogą. Twój pomysł na ten, te pomieszczenie i to, co ty chcesz, te testy, to jest mistrzostwo świata. To jak ja to usłyszałem, to mówię, gościu ma świetną w ogóle wizję, nie? Bo nasza wizja też jest taka troszeczkę inna, tak jak widzisz, więc ja liczę na to, że ta współpraca będzie i że my tu będziemy Nie jeden podcast nagrywali i za każdym razem gdzieś się będziemy spotykali, ty będziesz wyżej, gdzieś tam wyżej jakby rozwinięty i też my przy okazji przy tobie też się będziemy rozwijali, bo ta twoja wiedza tutaj, ta chemiczna, ona też się nam przydaje. Jeżeli ty przekazujesz coś nam, to pamiętaj, że to też jest dla nas cenna lekcja i coś cennego.
Mhm.
Czyli reasumując sobie, bardzo ciekawe tutaj mamy spotkanie, bardzo ciekawy podcast. Czuję, że weszliśmy w jakiś nowy sobie tutaj etap nagrywania też takich właśnie rzeczy, czyli tu krosowanie się z, z, no z człowiekiem z branży, bo ty jesteś człowiekiem z branży, bo ty, ty tak naprawdę jesteś taką istotną częścią nas ze względu na to, bo my używamy chemii, musimy wiedzieć jakiej, nie? Nie, my wszystkiego nie wiemy.
Mhm.
My zaczęliśmy ten, tak naprawdę tą firmę od, od zera, od, od takich tych powijaków. Cieszymy się bardzo. Słuchajcie, zapraszamy Was na, na ten podcast, zapraszamy Was tu też do współpracy razem z Dawidem, zostawimy dane do niego. Jeżeli macie pytania, piszcie w komentarzach, z, z chęcią odpowiemy, pomożemy. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
No i tu jeszcze jedna jest taka ważna, ważna kwestia.
Tak, no i też chciałbym powiedzieć, że również z produktami, które jakby nie mieliśmy, nie mieliście do czynienia, czyli też i z pracami, też po moich jakby doświadczeniach, również pewnie to będą rzeczy na materiałach. Jak będziemy jeździć na takie prace, będę też mówił, jak używać danego środka. My przy okazji będziemy testować dla nas, a wy będziecie zarabiać pieniądze dla siebie.
Wszyscy, tak.
I wszyscy będą zadowoleni z tego i również dla innych klientów możemy robić tak samo, że jak ktoś będzie mieć z czymś problem, czego jeszcze nie robił, możemy przyjechać, pokazać dany środek, który jest dla nas jakby najlepszym wyborem i go przetestować, czy na terenie, terenach zewnętrznych, w środku, magazynach, w hipermarketach, wszędzie.
I to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Bardzo się cieszymy. Zapraszam Was do oglądania i do lajkowania.
I oczywiście do nas.
To właśnie.